Na pewno wiecie, jak fajnie jest mieć mikrofon na USB. Podłączacie do komputera i od razu wam działa. Przeważnie macie dodatkowo jeszcze bardzo dobrą jakość. Możecie nagrywać, możecie się komunikować podczas grania, możecie nawet podcasty robić, możecie śpiewać i możecie używać tego mikrofonu do woli. Ale co jeżeli ten mikrofon nagle wam się zepsuje? Ewentualnie może macie jakieś słuchawki z mikrofonem, ale ten mikrofon nie jest wystarczająco dobry, żeby nagrywać, albo nie jest wystarczająco, żeby podcastować, albo po prostu was nie słychać podczas grania na Discordzie i się skarżą na to wasi koledzy. A co jeśli wam powiem, że w dzisiejszych czasach za darmo możecie mieć dobry mikrofon i to z użyciem tego, co już posiadacie, czyli telefonu. I możecie go równie dobrze używać jako mikrofon do komputera. Oczywiście w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak to zrobić, jak użyć telefon jako mikrofon, a potem użyć tego mikrofonu do praktycznie każdej aplikacji na Windowsie, która wykorzystuje mikrofon i również za pomocą darmowej aplikacji na Androida, tak jak w tym przypadku, lub na iOS-a. Na początek na Windowsie wchodzimy na woliczek.com/womike. Wszystkie linki tak w ogóle będą w opisie, więc sobie od razu możecie kliknąć. Najpierw instalujemy klienta oraz sterownik dźwięku do Windowsa. Obydwie te rzeczy trzeba zainstalować, bo sterownik nam dodaje dodatkowe urządzenie audio, które możemy potem wykorzystać w aplikacjach na Windowsie, na przykład Discord, nawet OBS i Audacity i inne tego typu programy. A klient jest oczywiście po to, żeby sterować tym całym wejściem audio, żeby przechwytywało to, co ma przez to wejście audio być puszczane do programu, więc oczywiście instalujemy obydwie te rzeczy, a potem przechodzimy do telefonu. Następnie potem na naszym telefonie wchodzimy w sklep z aplikacjami. Oczywiście w tym przypadku jest to Google Play i wyszukujemy aplikację wo mic. Jeżeli patrzyliście do opisu bądź na stronie, gdzie pobieraliście rzeczy do Windowsa, to tam również były linki do tej aplikacji na Androida oraz na App Store i oczywiście instalujemy tą darmową aplikację. Otwieramy ją i czekamy, aż się włączy. No i tak oto prezentuje się ekran główny od tej naszej aplikacji. Tutaj mamy napisane, że nic się nie przesyła, to się oczywiście później zmieni. Tu jest suwak od głośności mikrofonu, ale to się przydaje tylko i wyłącznie dla osób, które kupiły wersję premium. W przeciwnym razie ten suwak po prostu nie będzie działać, a tu jest przycisk do wyciszania i odciszania mikrofonu. Przejdźmy sobie do ustawień. I w ustawieniach tutaj możemy wybierać, w jaki sposób będziemy chcieli podłączyć się do komputera. Mamy Bluetooth, USB i Wi-Fi. Ja będę w tym odcinku łączyć się przez Wi-Fi, gdyż Bluetootha nie mam, a USB bardzo często po prostu nie działa. Ale za to przynajmniej będziemy mieli bez kabli. I patrzymy teraz na port kontrolny, to jest 8125, musimy go zapamiętać na wszelki wypadek.
żeby nie było tak, że z powodu innego portu nie podłączymy się przez komputer. Tutaj możemy wybrać mikrofon, jaki chcemy użyć, bo niektóre telefony mają więcej niż jeden mikrofon. Ewentualnie jeżeli mamy jakieś telefonowe słuchawki, których nie możemy podłączyć do komputera, albo nawet jeżeli mamy przejściówkę i możemy podłączyć sobie mikrofon krawatowy do telefonu, a nie możemy do komputera, bo słaba na przykład karta dźwiękowa, to również też oczywiście można tutaj wybrać, ale o podłączaniu mikrofonu krawatowego do telefonu będziemy rozmawiać w innym odcinku. Więc na razie zostawiamy na default i prawdopodobnie dolny mikrofon będzie wtedy działać. Więc włączmy sobie przesyłanie. Oczywiście musimy jeszcze zezwolić na wszystko. No i pokazało nam się IP. Musimy potem to IP przypisać do komputera. I w ogóle przy okazji mówiąc, jeżeli podłączacie się przez Wi-Fi, to pamiętajcie, musi być ta sama sieć Wi-Fi. Po czym to poznać? Po tym, że pierwsze trzy oktety tak zwane, czyli to 192, 168 i 1 będzie takie samo jak IP w komputerze. Więc teraz przechodzimy do komputera, musimy sobie przepisać tam to właśnie IP. Włączamy sobie WO Mic'a, klikamy opcję Advanced i sprawdzamy, czy port kontrolny jest taki sam. Jest taki sam, 8125, więc w takim razie bierzemy Connection, podłączymy się przez Wi-Fi. Musimy się upewnić, że IP jest takie same jak na telefonie. Jest teraz takie same, dlatego że wcześniej testowałem jeszcze podłączenie tego telefonu jako mikrofon i teraz łączymy się z telefonem, mamy napis Connected i tutaj też również mamy Connected, więc sprawdźmy, czy wszystko poprawnie działa. Możemy sprawdzić jakikolwiek program, który używa mikrofonów, więc możemy nawet włączyć Audacity. No i powinniśmy mieć możliwość wybrania mikrofonu wo Mic Device spośród mikrofonów i wtedy to oznacza, że wszystko zostało poprawnie zainstalowane. Więc teraz sobie jeszcze nagramy dźwięk z mikrofonu z telefonu, żeby się upewnić, że wszystko prawidłowo działa. Włączamy nagrywanie, teraz jeszcze tylko synchronizacja. I w tym momencie powinniście mnie słyszeć, jak mówię do mikrofonu z mojego telefonu. Może taka opcja bardzo często uratować komuś tyłek, jeżeli potrzebujecie do nagrania wystarczająco dobrego mikrofonu, a jak słyszycie, jest on raczej dobry. Akurat tak się składa, że tym sposobem, prawie tym sposobem, bo bez nagrywania do komputera, nagrywam dwa dubbingi do ASDF Movie, bo wtedy nie było czasu, żeby podłączyć sobie mikrofon cały, ale różnicy raczej nikt nie zauważył. W każdym razie, jeżeli chodzi o dwie wady tego zastosowania, to po pierwsze pop filtr by się tutaj przydał, bo jak słyszycie, niestety mikrofony od telefonu raczej bardzo lubią głoski wybuchowe i na przykład jeżeli wam się ten główny mikrofon zepsuje, to spróbujcie Przynajmniej użyć pop filtra od niego, jeżeli mieliście, jeżeli już musicie korzystać z mikrofonu z telefonu, ale jakość dźwięku przynajmniej będzie tą rekompensatą. Są jeszcze dodatkowe dwie wady, gdyż po pierwsze jest to Wi-Fi, więc na przykład jak będziecie używali kamerki i telefonu jako mikrofon i nie będziecie nic montowali, no to wtedy będzie oczywiście lag, będzie opóźnienie, które można w OBS-ie skorygować, jeżeli opóźnicie wtedy kamerkę i wtedy będą opóźnione obydwa, ale na takim samym poziomie, że nikt nie zauważy. Jeżeli nagrywacie to osobno, to możecie to po prostu zmontować i nie będzie żadnego laga, jeżeli tego laga po prostu usuniecie. I jeszcze jedna wada, mianowicie czasami są lekkie ścinki audio, czasami może nagle ściąć trochę audio co jakiś czas i to czasami wkurza, chyba że montujecie, wtedy ewentualnie to można jakoś skorygować. Plus do zwykłej komunikacji podczas gier, czy nawet podczas pracy zdalnej bądź szkoły zdalnej to po prostu nie przeszkadza, bo i tak wszyscy Was mogą idealnie słyszeć. Jeszcze tylko przy okazji zaprezentuję ten przycisk wyciszania. W tym momencie nie słyszycie, teraz wcisnę przycisk wyciszania i teraz wcisnę go z powrotem i teraz znowu mnie słyszycie. Więc jeżeli macie telefon dalej włączony, nie wyłącza wam się ekran i nie chce wam się tam szukać klawiaturą albo myszką, żeby wyciszyć na chwilę, to to jest bardzo fajna opcja. Gdy już skończymy używać naszego telefonu jako mikrofonu, najzwyczajniej na świecie klikamy w kwadracik i nam się to wszystko wyłączy. Proszę bardzo. I możemy wyłączyć aplikację i wyłączyć wszystko na Windowsie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał pomimo paru problemów technicznych, jak na przykład kamerka, która nie chciała się sfokusować na telefon. Poza tym ci, co pamiętają z wcześniejszego okresu tego kanału, to mogą pamiętać, że już raz był taki film, ale oczywiście z okazji reaktywacji kanału przydałaby się jego reedycja, którą właśnie w tym momencie obejrzeliście. Jeżeli Wam się ten film spodobał i Wam pomógł, to zostawcie łapkę w górę, podeślijcie innym osobom, które nie mają mikrofonu do użytku przy komputerze. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym sposobie, o tym filmie, albo na przykład o czym innym może nagrać poradnik. Jeżeli nie chcecie przegapić innych filmów, które pojawiają się w środę i sobotę, to zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Tutaj macie inne fajne filmy do oglądania. Film był sponsorowany przez Zbychu Rychu. Jeżeli chcecie wesprzeć kanał i zostać wymienionym w następnym odcinku, to zapraszam do donatowania w linkach w opisie. W opisie jest też link do mojego Facebooka. No i naturalnie w opisie są również linki do wszystkich rzeczy do zainstalowania do WO Mic'a. Ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych produkcjach.